Dzisiaj splatynuję. Nie to intro, zaraz to naprawię. Dzisiaj splatynuję.
Years old the first time I saw the snow.
17 lat po wojnie nuklearnej, która zniszczyła planetę, życie powróciło do Hope County w Montanie.
Mom and Dad were heartbroken by what they saw. The world they'd known gone.
Ludzie, którzy przeżyli bombardowania, teraz pracują nad odbudową, tworząc społeczność w całym hrabstwie.
We weren't the only ones who'd survived, and slowly but surely, our little...
Oczywiście nawet w takich czasach nie może być spokój, bo społeczność Hope County zostaje nawiedzona przez grupę bandytów, którymi rządzą dwie siostry bliźniaczki.
It was too late for us. The highwaymen came from the west, led by a pair of sisters from us, our food, our homes, our
Te nakazują zniszczyć ich powrót do normalności i tutaj jedyną opcją na spokój jest grupa ocalałych utworzonych w Kalifornii, dowodzona przez Thomasa Rush.
We needed a miracle, and that's when we heard the name Thomas Rush. He and his captain had been up and down the West Coast helping folks like us rebuild.
Grupa Rusha poświęca się inżynierii i biorolnictwu, aby pomagać społecznościom w całym kraju.
They were on a train headed west.
Wcielamy się w rolę kierownika bezpieczeństwa grupy Rusha. W drodze nasz pociąg zostaje zaatakowany, a my wraz ze wspomnianym już Rushem i Barnesem próbujemy się z niego wydostać. Eliminując wrogów, przez radio od Carminy dowiadujemy się, żeby udać się w stronę rzeki. W tym czasie doganiają nas bandyci, gdzie pierwszy raz z bliska możemy zobaczyć naszych antagonistów. Cała misja kończy się śmiercią Barnesa i zepchnięciem nas przez Rusha w dół, żeby nas uratować. Na dole czeka już na nas Carmina. W tej części jest zdecydowanie mniej broni palnej niż w poprzedniej i tworzymy wyrzutnię pił, która pomoże nam przeprawić się przez wrogów aż do dotarcia do naszej nowej bazy. Zmieniamy ciuchy i zaczynamy pomagać lokalnej społeczności, która pomoże nam walczyć z bliźniaczkami. Jednak najważniejszy w tej całej układance jest Thomas Rush i to od jego uratowania zaczynamy.
But without Thomas Rush, none of this is going to work. Built up settlements.
Docieramy do kopalni węgla i tam schodząc niżej odnajdujemy Rusha, który nie najgorzej sobie radzi w całej sytuacji. Teraz wystarczy tylko eskortować Rusha do Prosperity. Następnym etapem jest ulepszenie naszej bazy poprzez uratowanie specjalistów i ulepszanie obiektów.
More people.
Pierwszą osobą, której pomożemy, jest Bean, dla którego musimy dorwać Richarda, który ukradł wszystkie jego dane i mapy do jego strony. Jedyne co musimy zrobić, to nastraszyć trochę Richarda, który zdradza nam lokalizację skrytki.
I promise.
Tam zgarniamy dokumenty i wracamy do Beana, co da nam drugie trofeum.
Gotta get on making new paper for Matt.
Kolejnym specjalistą, który potrzebuje naszej pomocy, jest Celine, który jak się okazuje spadł ze staw polowy, więc zeskakujemy na dół.
It fell. It fell just over the lip of this weird hole.
Tam musimy podnosić co chwilę poziom wody, abyśmy mogli dosięgnąć zestaw, który chwilę później oddajemy Celine.
Oh, my sweet baby's bunk.
If I wasn't blind as fuck, I could see them right Probably the highwaymen stole it from me and took it to the old.
Trzecim specjalistą jest Grace, którą znamy z głównej części gry, różnica jest taka, że jest ślepa. Musimy pomóc jej odzyskać skradzioną przez bandytów broń.
That's where they hoard all the goods they've been stealing.
Jedziemy do starej stacji kolejowej, gdzie pozbywamy się przeciwników i odzyskujemy skradzione materiały. Po wszystkim dołącza do nas Grace, która decyduje się oddać nam broń.
That ain't what he.
Do ulepszenia naszej bazy potrzeba etanolu, który zdobywamy poprzez wyzwolenie posterunków. Dzięki temu możemy kupić pierwsze ulepszenie infrastruktury. Dalej możemy uratować kogoś, kogo znamy już z poprzedniej części, a jest nim ojciec Carminy, Nick. Zaczynamy od wybicia wszystkich bandytów, a następnie uciekamy z Nickiem, który jak się okazuje, miał już plan ucieczki zaplanowany. W drodze pokonujemy jeszcze niedźwiedzia i tutaj mamy tak naprawdę pokaz, jak słabo zrobili skalowanie obrażeń broni do poziomu przeciwnika. Bo sama walka z niedźwiedziem zajęła mi prawie 2 minuty.
A few moments later. One eternity later.
Kawałek dalej wsiadamy do wodolotu, który znamy już z poprzedniej części, jednak ten nie ma już możliwości latania. Płynąc przez wodę, jadąc kawałek przez ląd, a dalej znów na wodzie, pokonujemy kilku bandytów. Ostatecznie udaje nam się dotrzeć z Nickiem do Prosperity, gdzie możemy zobaczyć całą rodzinę już razem. Dalej ulepszamy całą bazę na drugi poziom, co oznacza tylko kłopoty, bo jesteśmy odwiedzeni przez bliźniaczki.
We don't want any martyrs here.
Z polecenia Rasha musimy przygotować Prosperity. Od niego też dowiadujemy się, że wysłał zwiadowcę, a naszym zadaniem będzie teraz sprawdzić, co z nim się dzieje.
I just hope I can warn everyone and shit!
Po chwili rozmowy okazuje się, że to czas ataku bandytów, więc szybko wracamy bronić naszą bazę. A podczas samej obrony odblokowuję kolejne trofeum za zabicie 10 zadymiarzy wyrzutnią pił. W dalszym etapie musimy uniemożliwić bandytom podłożenie bomb, co kończy ich atak.
There's
Rush sugeruje nam kontakt z kultem Nowy Eden, którzy mogą nam pomóc odeprzeć kolejny atak bandytów.
I've seen him in it.
Potem mamy cutscenkę, jak po wyjściu z bunkru Joseph podarował rodzinie Carminy trochę jedzenia. Zgodnie z propozycją Rusha udajemy się w stronę Nowego Edenu, gdzie Joseph wskazuje nam wyspę, do której musimy dotrzeć. Tam musimy zbadać 3 źródła światła, a podczas tego udaje mi się zebrać 15. roślinę, za co dostanę trofeum Zielarz. Po zbadaniu trzeciego światła Joseph kieruje nas do krzyża, dalej ścieżką docieramy do bunkru, gdzie znajdujemy jego księgę. Z nią wpuszczają nas do Nowego Edenu, gdzie możemy poznać syna Josepha i Fana.
You aren't what I was expecting. Said the one who found it will be ordained by God to be the true ruler of Eden.
Tutaj dowiadujemy się od niego, że osoba, która znajdzie księgę, zostanie prawowitym władcą Edenu.
Joseph.
Według niego Joseph nie żyje, ale nikt z kultu nie chce tego przyznać.
No one wants to acknowledge this, but it's the truth. New Eden will not allow you to travel north until you prove yourself worthy by lighting the flame of Eden.
Więc co w takiej sytuacji możemy zrobić? Musimy udać się na północ i sprawdzić, czy to prawda.
There's more. We've brought you as far as we can.
Przede wszystkim musimy oczywiście udowodnić, czy jesteśmy godni takiego zadania, poprzez przywrócenie ognia Edenu, a konkretniej chodzi o podpalenie jaskini z błogością.
You must descend into the cavern and light the flame Then flooded the chamber and sealed the...
Musimy zniszczyć kilka rur, a następnie po wypełnieniu się jaskini gazem podpalić wszystko.
You have searched your hearts and truly believe that this sinner should seek our father?
Zdaliśmy nasz egzamin, więc wracamy do Nowego Edenu, gdzie z błogosławieństwem ich lidera jesteśmy wysłani na poszukiwania Josepha. Płynąc łódką na północ musimy rozpalać ogień, który będzie nas chronił przed błogością. Ostatecznie docieramy do sanktuarium Josepha. Okazuje się, że Joseph żyje, ale nie wygląda już tak jak wcześniej. Opowiada on o swoich poświęceniach oraz to, że to my przyniesiemy mu zbawienie. Teraz musimy podążać za Josephem, gdzie na końcu drogi odnajdujemy symboliczne drzewo jabłoni, z którego Joseph zrywa owoc, a pierwszy gryz sprawia, że mdlejemy. Po przebudzeniu czeka nas pojedynek z naszą wewnętrzną bestią, gdzie na przemian musimy strzelać z łuków niedźwiedzia i rozpalać ogień. W kolejnym etapie łuk znika i zaczynamy robić z misia kotlety. Wracamy do prawdziwego świata, gdzie Joseph pomaga nam wstać i nazywa nas pasterzem jego ludu. Misja wykonana, więc wracamy do Nowego Edenu, gdzie Ifan nie jest do końca zadowolony z powrotu ojca, natomiast reszta kultu uznaje powrót lidera.
Land is under siege our people threatened.
A całe spotkanie z Josephem odblokowuje nam specjalne umiejętności, z którymi powiązane będzie kilka trofeów. Robię chwilę przerwy od fabuły i zajmuję się nowym trybem, wyprawą. Praktycznie wszystkie z nich są bardzo do siebie podobne. Znajdź paczkę, ukradnij paczkę i dobiegnij do helikoptera, nie ginąc. Po skończeniu swojej pierwszej wyprawy zdobywam trofeum. Kolejne trofeum wpada za ukończenie 3 wypraw w trybie kooperacji. Teraz, żeby iść dalej z fabułą, muszę ulepszyć naszą bazę na kolejny poziom, a do tego będę potrzebować etanolu. W porównaniu do poprzednich gier, każdy posterunek możemy ponownie oddać w ręce bandytów, co zwiększy jego poziom trudności podczas odbijania oraz zwiększy ilość materiałów. Wystarczy w menu mapy wybrać opcję przeszukania. I właśnie podczas farmienia posterunków udaje mi się zabić swojego pierwszego enforcera, czyli przeciwnika o najwyższym poziomie. Po całym tym bieganiu ulepszamy Prosperity na trzeci poziom, po czym dowiadujemy się, że Rush wyszedł na zwiady, ale nigdy nie wrócił. Mija chwila od naszego wyjścia z bazy, a bliźniaczki już się chwalą, że mają Rusha i czekają na nas w nawozowni. Na miejscu okazuje się, że nie tylko Rush jest przetrzymywany, ale też inni zakładnicy. Tutaj musimy walczyć z czasem, aby rozbroić wszystkie bomby i uwolnić przetrzymywanych. Dalej, z użyciem broni dalekodystansowej, musimy postrzelać w łańcuchy.
Po tym etapie bliźniaczki zapraszają nas do rafinerii. Zgodnie z ich poleceniami zostawiamy broń na zewnątrz, a następnie zapinamy się w kajdanki. Po krótkim monologu następuje egzekucja Rasha. Na szczęście dzięki Josephowi mamy moc gniewu i udaje nam się wypaść przez okno. Na zewnątrz bliźniaczki uznają nas za martwych i kierują się do Nowego Edenu zbadać sprawę naszej supermocy.
Out like that? Everything was.
Przenosimy się do Prosperity na pogrzeb Rasha. Następnie, zgodnie z zaleceniami Kim, udajemy się na spotkanie z Irwinem, który, jak się okazuje, ma problemy finansowe i jedną z opcji wyjścia z długów jest obstawienie na nas na arenie walk.
Here's a skinny.
Gdzie do przeżycia mamy 3 rundy, każda trudniejsza od poprzedniej, z finałową walką z obecnym mistrzem areny. Po wszystkim Irwin obiecuje pomóc nam zbliżyć się do bliźniaczek.
And then you could take care of business.
Jego planem jest zabrać nas do więzienia, gdzie udając więźnia musimy zabić jednego z ważniejszych dowódców bandytów o imieniu Frank. Podczas całej więziennej akcji udaje mi się zabić 25 wroga poprzez eliminację. A dalej, podczas strzelaniny ze strażnikami, wytwarzam swoją 10. apteczkę. Na dachu głównego budynku spotykamy nadzorcę więzienia, zgarniamy jego ubrania wyścigowe i możemy uciekać. Przed dotarciem jeszcze do Irwina zagaduję do NPC zwiadowcy, tego z wykrzyknikiem na niebieskim tle, i zbieram po raz 10.
Nice on top of an old trailer park. But then the
dane wywiadowcze. To trofeum jest potencjalnie pomijalne, ale raczej wpadnie podczas progresji w grze.
alongside in heaven, all those assholes are hoarding there.
Dalszą częścią planu jest udział w derbach jeździeckich, gdzie musimy wyeliminować wszystkich przeciwników, zanim oni wyeliminują nas. Dla zwycięzcy przewidziana jest kolacja z bliźniaczkami i innymi wysokiej rangi bandytami. Po chwili dołącza nas Ifan, który obiecuje dostęp do sakralnego jabłka, na co jeden z bandytów reaguje nie tak, jakby tego bliźniaczki chciały. Zostajemy sami z resztą bandytów, więc to czas na ich eliminację, a następnie ucieczkę z areny aż do Nowego Edenu, który został zaatakowany przez wszystkie siły bandytów. Jest to ostateczna walka z bliźniaczkami, która przez beznadziejne skalowanie broni zajęła mi prawie 30 minut. Ostatecznie obie bliźniaczki padają, jednak tutaj możemy zdecydować się nad losem jednej z nich, bo druga już nie żyje. Mojego wyboru chyba każdy może się domyśleć. Udajemy się do sanktuarium Josepha, żeby skonfrontować Ifana. Ten na naszych oczach zjada jabłko, a następnie ucieka w głąb jaskini. Tam czeka już na nas przemieniony. Ta walka to nic skomplikowanego. Biegamy po całej jaskini, zgarniając amunicję i strzelając do Ifana, co ostatecznie kończy jego żywot.
Wszystko kończy się monologiem Josepha, że wszystko to jego wina i że po wszystkim, co uczynił, nie zasługuje już żyć, prosząc nas o koniec. Przykłada pistolet do klatki piersiowej, a my pociągamy za spust. Wracamy do Prosperity, na grób Rasha, gdzie wraz z Carminą zbijamy toast za nadzieję. A pierwszą rzeczą, którą zrobimy, jest zdobycie zawartości zrzutu. Jest to losowy event na mapie. Na miejscu musimy wybić wrogów i przeszukać jego zawartość. Dalej, na jednym z posterunków zabijam swojego piątego przeciwnika, rzucając w niego tarczą. W bazie rzucam 3 granaty dymne i wytwarzam 3 egzemplarze broni. Dalej bawię się w poszukiwacza skarbów i wykonuję 3 misje z tym związane. Gdzie na przykład musiałem rozwiązać zadanie z tańczącymi rybami, czy też powspinać się po rusztowaniu. Po tym rekrutuję swojego kolejnego pomagiera, Horacego, którego muszę pogłaskać. A chwilę później otwieram swój piąty safe oraz zabijam pierwsze monstrualne zwierzę, w tym przypadku dzika. W tej części nie ma zbyt dużo kolekcjonerskich przedmiotów, jedynie odtwarzacze muzyki oraz miejsca z fotografii. Po wszystkim tworzę swoją pierwszą legendarną broń oraz werbuję swoją ostatnią spluwę do wynajęcia. Ale to nie koniec trofeów związanych z pomagierami, bo teraz muszę przez 5 minut powozić w przyczepie psa. Kolejną rzeczą jest wyzwolenie wszystkich posterunków rangi trzeciej, co oznacza, że każdy z posterunków musiałem wyczyścić trzykrotnie. A dzięki zebranemu etanolowi buduję wszystkie ulepszenia obiektów w Prosperity. Kolejne osiągnięcie zdobywam przy użyciu desantu powietrznego, bo chwilę przed wylądowaniem wykonuję podwójny skok, który niweluje obrażenia i udaje mi się przeżyć upadek z 30 metrów. A później również używam skoku wiary i wykonuję eliminację z powietrza. Po tym mogę skupić się na wyprawach, gdzie zabijam Enforcera przy użyciu bagnetu. A po skończeniu tej wyprawy odblokowuję pierwszy poziom wszystkich talentów. W wyprawie wrak samolotu rządowego mamy easter egga związanego ze Splinter Cellem, gdzie w jednym z samolotów uruchamiamy komputer, który piętro wyżej otwiera pokój ze strojem Sama Fishera.
A po tym kończę wszystkie 7 wypraw rangi trzeciej. W porównaniu do poprzedniej części nie musimy pobijać żadnych rybich rekordów i wystarczy, że złapiemy każdy rodzaj ryby w hrabstwie. Wracam po raz ostatni do wyzwalania posterunków, bo muszę wyzwolić posterunek rangi trzeciej, pozostając niewykrytym. Poza zabiciem Enforcera bagnetem, muszę go też zabić strzałem w głowę, używając amunicji przebijającej. Jak mówiłem na samym początku, w tej części nie ma już tak łatwo dostępnych latających pojazdów, ale możemy zawsze taki zrobić z użyciem dynamitu. Do końca pozostało mi 6 trofek. A pierwszym jest strącenie hełmu z głowy przeciwnika za pomocą potężnego ataku wręcz, a dalej klasycznie zabijam wroga strzałą z odległości 100 metrów. Tutaj musimy pobawić się też w mistrza garbarskiego i zebrać każdy rodzaj skóry, wliczając w to także zwierzęta monstrualne. Nie wiem czemu, ale zawsze trofeum tego typu zostawiam sobie na sam koniec, bo muszę odbić cysternę z etanolem i dojechać nią do swojego posterunku. Po tym zostało mi najbardziej wkurzające trofeum, bo muszę wyeliminować 10 wrogów podczas jednej aktywacji gniewu. Próbowałem to zrobić w najbardziej racjonalny sposób, czyli w jakimś posterunku lub też na jakiejś wyprawie. Jednak okazuje się, że najlepszy sposób jest faktycznie zrobienie tego na posterunku, ale nie na pieszo, lecz z helikopteru. Na początku trzeba trochę postrzelać, aby sprowadzić większą ilość wrogów, a następnie odpalamy gniew i zaczynamy wybijać przeciwników. Na sam koniec zostawiłem sobie ulepszenie tego samego talentu do 5. poziomu. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, zostawcie lajka, suba i do zobaczenia.